Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i zapraszam was do przeglądu e, najnowszego pakietu rozgrywki, tak, <laughs> bądź dodatku, zawsze mi się to miesza, ale zapraszam was do najnowszej części z The Sims cztery, czyli Wilkołaki. Oczywiście na wstępie sobie przeczytamy, co tutaj mamy napisane, także lecimy z tym. Dzika strona życia, ale masz wielkie zęby. Przemień się w wilkołaka i pogódź się lub walcz ze swoją zwierzęcą naturą. Zmiennokształtni simowie mają wyjątkowe temperamenty, umiejętności i miewają wilkołacze przygody, także jestem bardzo ciekawa, co to będzie. Alfa czy samotny wilk? Czy twoja likantropia to wynik ugryzienia, czy kwestia urodzenia? Niezależnie od tego, to ty zadecydujesz, jakim wilkiem będziesz. Dołącz do sfory lub opuść społeczeństwo i zostań samotnym wilkiem. Świat likantropów. Dowiedz się więcej o wilkołakach i ich pochodzeniu. Odkrywaj świat wilkołaków, wampirów, czarodziejów, czytając książki, przemierzając tajemne tunele, powiększając swoją kolekcję i spotykając się z mieszkańcami Moonwood Mill. Także mamy nowe miasto, kochani. Tak, mamy nowe miasto. Myślę, że przejdziemy sobie dzisiaj po prostu do kasa. Dzisiaj zrobimy kasa i ja w następnym materiale przejdziemy sobie, myślę, już do stricte do rozgrywki, gdzie wtedy was powitam w nowej serii na tym kanale. Także mam nadzieję, że będzie wam się to dobrze oglądało. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie, jeśli chcecie zobaczyć taką serię właśnie first lookową z naszymi wilkołakami. Mm, no, także co, lecimy do kasa. Także kochani, jesteśmy w kasie, wylosował się tutaj mi oto taki pan i od razu nam tutaj wyskoczyło wilkołak, wilkołacza inicjacja. Ten sim chce wyzwolić w sobie wewnętrzną bestię i stać się wilkołakiem. Czyli już mamy taką pierwszą aspirację, która nam doszła właśnie z tym dodatkiem. <laughs> No właśnie, dodatek czy nie dodatek? Okej, sprawdzimy sobie tutaj, przelećmy sobie tu. Natomiast, natomiast, natomiast tutaj niestety nie widzę nic dodatkowego, żadnej dodatkowej cechy nam nie dali. Zaczekajcie, towarzyski, wredny, bla, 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 bla. Usuniemy sobie pana, a zostawimy sobie tą oto panią. I mamy księżyc z tyłu, patrzcie. Czyli tak y, wygląda właśnie nasza pa... O Jezu, panienko, ale tutaj patrzcie, mamy już obrazek wilkołaka. Także przejdźmy sobie tutaj do aspiracji właśnie wilkołaka, czyli tylko jedna aspiracja nam dochodzi, tak? No dobra, to myślę, porywcza, śmiała oraz, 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 nie wiem. Będziesz towarzysko, dobra, byle co dajmy. No i dobra, kochani, ona jest tragiczna, także ja szybko z niej to ściągnę. Wiecie, przejdziemy dalej. No i dobra, kochani, mamy moją nagą simkę. <laughs> Nagą simkę. Aha, i tutaj możemy łączyć i... Nie. Okej.
Też jesteś rozebrany, wilczku. Do wilczka przejdziemy za chwilkę, kochani. Także co, lecimy do naszej tutaj wilczycy. Zobaczmy, czy jakieś brwi nowe nam dochodzą. Mm, I nie tylko brwi. Pewnie nie, nie. O, no bo to tak, taki mech, nie? No, dobra, nieważne. Dajmy jej po prostu jakieś tutaj takie brwi. O, takie o. Oczy bym ci, kobieto, zmieniła trochę. Ojejku. Tak, to ma być przegląd na maksa, ale ja nie mogę na nią patrzeć, więc ja sobie tutaj ciuteńkę pozmieniam. Okej, nie, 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 bo to przejdzie w jakieś tworzenie w kasie, nie? A to tak nie powinno być. Także co, kochani, chodźmy tutaj najlepiej i myślę, że na pani pokażę właśnie i dla pana, i dla pani o ubranko. Także lecimy do zawartości, nie. Pakiet rozgrywki, wilkołaki, no właśnie, pakiet rozgrywki to jest, tak, tak, tak. No i mamy tutaj damskie oraz męskie yy, rzeczy, także patrzcie, tutaj mamy taką oto fryzurkę, wydaje mi się, że bardzo pasuje właśnie do tego, yy, do wilkołaka, jest taka, nie wiem, w rockowym takim stylu, fajnie to wygląda, to jest taka delikatna, tak, takie delikatne oczesanie, ale z takim wilczym wycięciem z tyłu, bardzo fajnie wygląda, to jakby już, już gdzieś widziała. Bardzo podobna, na pewno mieliśmy coś yy, podobnego, podobną fryzurkę. Tutaj mamy taką oto wycieniowaną z grzywą. Tutaj mamy taką jak pierwszą, lecz już bardziej taką agresywną, bym <laughs> powiedziała, fryzurę. Odważniejszą. O. No, tutaj mamy, widać, kompresję. Znowu, czyli identyko. A ta czym się różni fryzura, że tak zapytam? Przestań wyjść na chwilę. Aha, z tyłu mamy księżyc wyryty. W sensie wycięty, a tutaj nie mamy księżyca wyciętego, więc no, całkiem fajna opcja, ale no jak nie trudzili się, ale ważne, że dali, bo tak naprawdę to w sumie mogliby nie dawać nam takich dodatkowych, że tak powiem, rzeczy. No ale dobra, czyli tak, tutaj mamy taką oto fryzurkę, myślę, że sobie ją na razie zostawimy tu. Lecimy do czapek, do nakryć głowy pakiety. Szkoda, że to tak się usuwa, powiem wam szczerze. Lecimy wilkołaczki, wilkołaczki i co? I nic. No to Lipton. Lecimy dalej. <laughs> No to Lipton, Lipton. No co zrobić? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No nie dali nam i tyle. Dobra. I tak, mamy kolczyki w nosie, tak? No bo to jak najbardziej, no... Y, tylko wilkołaki noszą kolczyki w nosie. Mhm. Ten, o matko, o, brzydko to wygląda. Ale fajnie, że można nakładać. Yy, niestety. O, bardzo fajny medalion. Medalion bardzo mi się podoba. Kolczyk w nosie ten mi się tak średnio podoba. Jest takim...
No podwójnych ja nie lubię. Ja też noszę. Ja też noszę kolczyka w nosie, nostrila, ale no podwójnego to ja nie wiem. Nie wiem, nie. Podwójny mi się nie, chyba nie do końca podoba. No ale rzecz gustu oczywiście. Lecimy do makijażu. Czy z makijażu nam coś tutaj przychodzi? Chyba tak. Chyba już coś tam widzę. Albo i nie. Nie. Pomyliłam się. Czyli to nie było to. No dobra. Lecimy, kochani, dalej. Górna część ubioru, ale ona siebie, ale ona będzie wyć. A jak, jak ona będzie wyć? A nie przychodzi nam tutaj czasem coś z e, tatuaży na przykład? No właśnie. Tutaj mamy, nie wiem, co to jest, to jest owłosienie, czy co? Nie, nie wiem. Tutaj mamy tatuaż takiego motylka fajnego, zgrabnego i co? I to byłoby na tyle? Zaraz, naprawdę? O, tutaj jeszcze mam na drugą rękę. O, tutaj mam piękny tatuaż, ale piękny wilk to jest. To jest piękny wilk. A na całe ciało, właśnie blizny na ciele nam przychodzą, kochani, patrzcie, jakie piękne. Świetnie. O. Cała może, tak, możemy być cali w bliznach. Podoba mi się to. Serio. To takie właśnie po walkach, czy po pogryzieniu. Świetnie. Świetna sprawa, kochani. <laughs> Dobra. No, dobrze, że takie rzeczy przychodzą. Bardzo dobrze, bo można do rozgrywki sobie po, mm, poużywać. Okej, i mamy tutaj takie oto stroje i widzę, że damskie a męskie to wiele się nie różnią ze sobą. Będą to konwersje po prostu na pana, na panią. Bardzo fajnie wyglądają. Dobra, polećmy sobie z kolorkami, żebyśmy zobaczyli właśnie każdy kolorek, jak się prezentuje na naszej wilczycy, która tylko wyje cały czas. Jestem ciekawa, czy ona też tak będzie strasznie wyć cały czas w grze, bo to już przechodzi ludzkie pojęcie. Jezu, przestań już wyć, no łeb pęka, łeb pęka. No jestem ciekawa właśnie, czy w grze też tak wyją. No zobaczymy. Zapraszam do nowej serii, tak będę się powtarzać, ale zapraszam was do nowej serii, która z pewnością pojawi się po tych first lookach, ponieważ to już będzie gameplay, wyzwanie tak naprawdę, to będzie wyzwanie, ale do tego wyzwania będzie, jest właśnie potrzebny ten pakiet rozgrywki tak naprawdę, także zapraszam was serdecznie do oglądania, mam nadzieję, że będzie wam się podobał. No, będzie tam i fabuła, i zadania, bo to będzie taki mój i pa TikTok Sympatica Sims na Instagramie, nasz wspólny taki challenge. Razem sobie zrobiliśmy. Także mam nadzieję, że wam się spodoba i może też będziecie chcieli zagrać w coś takiego. Dobra, lecimy dalej. Mam piękną koszulę, swetro, sweter w zasadzie, sweter. Bardzo fajny taki podarganiec. Mm, taki styl trochę taki, nie wiem, uliczny. Taki. Ale fajnie to wygląda. O, ej, bo fajnie to wygląda.
Fajnie. Takie potargańce przydadzą się. Jak najbardziej się przydadzą takie potargańce. Świetne. A tu też bardzo fajnie to wygląda. Bardzo mi się podoba i ogólnie tekstura jest fajnie zrobiona, tak mi się wydaje, bo widzicie, wszystko tutaj odstaje tak ładnie. No, nie no, mi się wydaje, że jest całkiem w porządku. Tak, tak ja uważam. Dobra, i lecimy teraz tutaj i znowu musimy oczywiście na pakieciki sobie polecieć. I tylko, no widzę, że wszyscy dostali to samo. No, odsuńmy się trochę, tak troszeczkę się odsuńmy, żeby tutaj było wszystko widać i lecimy na następne kolorki. Koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło, jest to ogromne wsparcie, nie wiem czy wiecie. Oraz subika też zostawcie, to będzie fajnie, fajnie. A mam nadzieję, że moje materiały będą wam się naprawdę podobały. I w ogóle dajcie znać, czy zakupiliście ten pakiet rozgrywki, bo jestem bardzo ciekawa, czy się skusiliście. I co, lecimy dalej. Tutaj no fajnie, fajnie, dużo kolorków jest, więc jestem bardzo miło zaskoczona. A tutaj mam z takim swetrasem. <laughs> Swetras. <laughs> Jak z tyłu wygląda? Też fajnie. To tutaj troszeczkę mogliby, mogli troszkę bardziej tak, żeby odstawał, ale nie jest źle, fajnie jest. Bardzo fajnie. Tutaj kolejny potarganiec, więc się, no, pewnie się przyda, powiem wam. Powiem wam, pewnie się przyda do niejednej serii, w zależności też jakie sobie ogrywacie, prawda? No bo nie każdy ogrywa to samo. Także tego zostawimy się może takie jasne. Co? Zostawimy? A masz jakieś sukienki? Mamy takie na całe, całe ciałko? Ciuszki? Czy nie mamy? Mamy czy nie mamy? O, mamy! No i widzę, że jednakowe wszystko będzie, czyli pan i pani będą chodzić w tym samym tak naprawdę. No w zasadzie są tak zrobione. No wiadomo, w tej sukni raczej chłopak nie popyli tutaj. No, chociaż w sumie też noszą to. Mogą nosić. O, bardzo fajny, to mi się bardzo podoba, ten strój. Bardzo mi się podoba, naprawdę. Będę go wykorzystywać tutaj. Z pewnością. A, ten spoko, ale jakoś się dupy nie urywa. Przynajmniej moim... O, ten jest piękny. Tamten taki mech. Chyba rzecz gustu. Oczywiście rzecz gustu. Każdemu się podoba co innego, więc wiadomo. Ale ten jest bardzo fajny, bardzo ładny, bardzo fajny zestawik. No i ten też spoko, no. W sumie ten to tak wiejską sielanką by mi zalatywał. Można było połączyć, można by połączyć, ale ja myślę, że zostawię sobie to. Fajne. Znaczy i tak nie będę nią pogrywać, tą simką. Tak czy siak. Nie. Tak czy siak nie. No bo w sumie... No nie. <laughs> Lecimy dalej. Mamy tutaj takie coś, takie coś, kochani, mamy. Mamy takie oto bransoletki, nie widać ich z takiej odległości, ale widzimy tutaj księżyc z pewnością. Mm, tak, y, mamy tutaj bandaż, więc fajnie, fajna opcja właśnie z tym bandażem, super to wymyślili. Mamy pierścionki różne, których też tak za bardzo nie zobaczymy. Mamy rajtuzy potargane, nic nowego. W zasadzie można byłoby się spodziewać, skoro tutaj takie potargańce są. No i mam nowe paznokcie, także fajnie, fajnie, że mamy właśnie nowe paznokietki, przydadzą się z pewnością. Tak.
Mhm. Fajna simka w ogóle. Ładna jest. Dobra, lecimy teraz do bucików. I jak tutaj z naszymi bucikami wygląda? Jak to się prezentuje? Oczywiście lecimy na damskie, męskie. Zobaczymy też u dzieciaków. O, musimy z daleka troszeczkę. Fajne trampki. O, trampki genialne. Nie, tra- te trampki to są... Eee, cudo. Jezu, te buty też nie. To powiem wam, że buty to jest mistrzostwo tutaj. Mogli więcej takich zrobić. Naprawdę, to jest mistrzostwo. Buty są genialne. Buty, o Jezu, ja nie wiem, czy te chcę, czy trampki założyć. O Boże, chyba trampki, bo trampki chyba bardziej pasują. Nie, to też... O, może te... <laughs> I tak nie będę wykorzystywać tej simki, ale no fajne, fajne buciczki. Mega fajne. Dobra, no to co? Dajemy moją simkę na nastolatkę. Nie, na nastolatkę nie ma sensu, małe dziecko lecimy.
New.
Nieprawidłowa grupa wiekowa, usunąć postać bestii. Tak. Aha, czyli bestią dopiero stajemy się, jak jesteśmy nastolatkami.
Ula Frasa.
Nastolatkami, to wtedy jesteśmy taką bestią, bestią, prawdziwą bestią? Na to wychodzi. No ale dobra, zobaczmy w takim razie tutaj na detale skóry. W sumie tu nie wchodziłam, ale czy tutaj cosik... Aha, ale ładny skin. <laughs> Zęby, blizny, dobra. No to widzicie, fryzury, kochani, mamy takie same wszędzie, nic nowego. Nic nowego. Tak, wszędzie mamy to samo, nakrycia głowy. O właśnie, nakrycia głowy mamy fajne. Mam fajną ciapkę. Ciapka jest fajna, na propsie, na propsie czapka fajna. Jeśli chodzi o dzieci, to tutaj nic i tutaj nic. Mhm. O, czyli tutaj szału nie ma. Mamy taki oto sweterek, tak się prezentuje. Jest bardzo ładny, bardzo fajnie wygląda. Jest zrobiony fajnie, aż sobie myślę, ile ja modów mam do usunięcia tak naprawdę, bo Simsy, no zaczęli się starać, zaczęli się starać w tych teksturach, tym wszystkim. A, też wyje. Fajnie. Fajnie, że będą takie wyjce w grze. Ja ciekawa jestem, czy w rozgrywce też będą tak wyć. <laughs> No ale dobra, tutaj nic. No i buciki, naprawdę nic. O matko. To, no, to co? To chyba tyle w takim razie. Gotowe tyle z wilkołaków?
Oh.
Mhm. Wilk północ. Wilk odkrywca, przepraszam, wilk północ, chciałam powiedzieć. No to powiem wam, to chyba tyle. No i dobra, przechodzimy sobie teraz tutaj do naszego wilczka. Czy mamy tutaj coś? Na... <laughs> Możemy wilka ubrać? Chyba nie. Wy patrzcie. No to wiecie co, kozak. To ubierzmy sobie tak... <laughs> No, nasz wilk będzie chodził w ciuchach, to jest hit. O, patrzcie, nawet sobie pazurki zrobił. <laughs> Okej, można go oczywiście pomalować, aczkolwiek ja tego nie będę robić. Nie, a możemy sobie wykorzystać, zrobić jakieś umaszczenie? Tak, jest. Kochani, to jest sztos. Możemy zrobić sobie takie genialne umaszczenie naszego wilczka. Nie, bardzo fajne, bardzo fajny pomysł. I widzicie, tutaj mamy wiele różnych kolorów. Nie wiem, czy w ogóle wam pokazywać tutaj wszystko, ale patrzcie, możemy sobie sami wybrać, jakie chcemy. Także to jest rewelacja. No, świetne. To jest akurat świetne, powiem wam. Oczywiście możemy tutaj też sobie pozmieniać, jeśli chodzi o sylwetkę naszego wilka, możemy ubrać go właśnie. Także to jest no, naprawdę bardzo, bardzo fajny pomysł. I tak jak przy zwierzątkach, przy pieskach, <laughs> kotkach możemy go pomalować. Czyli na przykład zrobię ci tu, o, tu ci zrobię ziaś. No, całkiem fajnie to wygląda, ale kochani, myślę, że najfajniejsze, co najfajniejsze jeszcze przed nami. Wychodzi na to, że to jest, kochani, tyle. Jeżeli coś ominęłam, dajcie koniecznie znać. Myślę, że w następnym odcinku polecimy sobie z trybem budowy. Tak, sobie polecimy z trybem budowy, żeby zobaczyć, czy tam w ogóle coś przyszło i co przyszło tak naprawdę. No i później już zaproszę was do rozgrywki. Tak, nowa seria. Dobra, to tyle. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subika, jeśli jeszcze tego nie robicie, komentujcie, dajcie znać, czy skusiliście się na ten pakiet rozgrywki, czy w ogóle wam się podoba pomysł z wilkołakami. No i co, trzymajcie się ciepło. Cześć!